No taki nam leszczyk wpadł. Lecimy po więcej. Serdeczny, drodzy widzowie. Kolejny dzień na rybkach. Mam nadzieję, że ostatni odcinek Wam się podobał. Teraz będą częściej takie bardziej profesjonalne filmy, jeżeli chodzi o montaż. No i co, my się dopiero rozkładamy, zarzucamy i czekamy na kolejne brania. Kur... Zapiał. Siedzi. Siedzi, siedzi. Pewnie płotka. No ładnie walczy. No zobaczymy co to. Nie, leszczyk. O, spiął się. <laughs> No ale coś się dzieje. Dobrze, że się spiął, bo malutki. No i siedzi. Jakiś koluszek. Zapewne. Leszczyk pewnie mały. Nie, płotka i się spięła. Tuż przy brzegu. Cholera. <laughs> Siedzi. Ładnie walczy. Leszczyk pewnie. No. To taki niegłupi. O, chodź. O. Mamy go. Cóż tu mamy? Ale płoć ładna. Ładna płoć. O. Ta to już w ogóle jest. Klasa. Hehe. Jest branko. Zawsze jak włączam kamerę, to przestaję brać. Ale jeszcze nic straconego. Nawet nie wiedziałem, że siedzi. Tak drobno brał leszczyk. O, bardzo ładny. <laughs> Mnie cieszy. Po dłuższej przerwie nic się nie działo, ale leszczyk wpadł. No nie, to chyba krąpicho jest. Krąpicho chyba.
Taki leszczyk. Siódmy chyba. Z kolei. Nie, nie widziałem, nie widziałem, nie byłem. I dawaj go do góry. Ten taki już. Jeszcze na koniec coś mamy. Co to leszczyk? Nie, płoć. Gdzie tam wzdręga? Ale piękna wzdręga. Ło. A zobaczę, czy to się nagrywa. Jo. Zobaczcie, jaka piękna wzdręga. Na metodę. Na koniec. No przepiękna jest. Także no co, no finiszujemy już na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał się filmik. Zostajmy w kontakcie. Tam, gdzie prądem na... <clears throat> No filmiki obiecuję, że będę się starał robić coraz lepsze, bardziej profesjonalne. Także dziękuję za dzisiaj. Powodzenia, połamania wszystkim wędkarzom. Trzymajcie się. I mamy jeszcze leszcza. Na koniec. Mówiłem, że wzdręga ostatnia, tu jeszcze leszczyk wpadł. O. Także dziękuję wszystkim za dzisiejszy dzień. Do następnego.